Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale? Ludzie drodzy, ludzie drodzy. Nie wiem, jak to nawet opisać, jak zatytułować ten odcinek tutaj. Coś tutaj się dzieje. Nasz Rysiu Terlecki, słuchajcie, który teraz jest wybitnym pisowcem. Tam wierchuszka pisowska. Rysiu Terlecki to był kiedyś hipis. Słuchajcie, Rysiu Terlecki był hipisem, nawet był kiedyś, zdaje się, wicemarszałkiem także Sejmu. No, był hipisem, a potem już poszedł, jak to hipis, no to jak hipis, no to wiadomo, że Prawo i Sprawiedliwość, no to jest normalną drogą, jeśli chodzi o karierę <laughs> od hipisa do Prawa i Sprawiedliwości, prawda? Tam jest cała masa hipisów wszelkiej maści, ale Rysiu Terlecki, wybitny naprawdę Polak, on robił brzydkie rzeczy kiedyś z Korą w swoim czasie, bo oni tam jednego wieku byli, to już tacy, Kora już oczywiście nie żyje, ta nasza wybitna, wspaniała Polka, <laughs> tam ludzie drodzy także, ale Rysiu Terlecki tam robił takie bara brzydkie, to ja nie wiem, czy to tak warto opowiadać, co oni tam robili jeszcze, jak to w tych komunach hipisowskich, ludzie drodzy, jak to hipisi mieli potrzebę i chęć zmiany świata, żeby pokój nastąpił, no to ostatecznie pokój nastąpił, no jest pokój, prawda, w stylu, może niekoniecznie takim, jakby sobie hipisi życzyli, no ale też harmonia, prawda, też, prawda, pacyfkę możemy tutaj pokazać, no ludzie drodzy, jest pokój. Zrobili nam pokój, dżitki tam zrobiły amerykańskie nam pokój teraz taki, że możemy sobie żyć w spokoju i w pokoju, tylko musimy kraj oddać. No to to jest taki pokój, no jak hipisi oddawali wolność, twierdząc, że będziemy się kochać sympatycznie, wszyscy ze wszystkimi, każdy z każdym robić, co nam <laughs> się tam podoba, to tutaj jest podobnie. Może już nie możemy robić wszystkiego, co nam się podoba, bo nie możemy powiedzieć tego, że nam się coś nie podoba, bo wtedy nie będzie pokoju i nie będzie hipisów. No ale tacy hipisi dzisiaj obecni to są ci, którzy mówią o tym, że trzeba być sympatycznym, że trzeba być miłym, że trzeba być tolerancyjnym, że trzeba tam pokazywać serduszka, prawda, jak to się kocha, jak ja kocham cały świat, kocham was, ludzie, ja już nie wiem, kim ja jestem, ale to nie ma znaczenia, czy ja jestem tym, czy ja jestem tamtym, ja kocham wszystkich, chcę, żeby wszyscy mi wkładali, ja też mogę wszystkim wkładać i system nie wyrąbał na lewo i na prawo i to jest fajne, jesteśmy hipisami, bawimy się. Rysiu Terlecki, Kora, prawda, wolność, uhuhu, ale się cieszymy. Rysiu Terlecki potem przeszedł na stronę praworządnych ludzi w tym kraju, wierchuszki pisowskiej. To jest też kapitalna sprawa, żeby mieć taką karierę, tak sobie życie zabezpieczyć. On zmądrzał wtedy. On już nie chciał być tym hipisem, nie, że tam, prawda, wolność negatywna, że robimy te wszystkie rzeczy, wciągamy, tu wkładamy, tam, prawda, mówimy, ale to ja jestem wolnym człowiekiem, zobacz, a ty jesteś takim buraczyną, która tam w fabryce robiła w latach 70. gdzieś w PRL-u, a to oni tu byli wielkimi gwiazdami, które kariery Kariery zrobili, prawda, wszyscy. No myślę, że to była wielka dawka naprawdę i propozycja kulturowa dla naszego nieszczęśliwego kraju. Ale Rysiu Terlecki, który, bo tu będę o tym mówił oczywiście, o co tutaj dokładnie chodzi. Rysiu Terlecki, słuchajcie, występując w nocy na mównicy sejmowej, przeprosił Sławomira Nitrasa z Koalicji Obywatelskiej. Poseł PiS został do tego zobligowany w prawomocnym wyroku, który zapadł kilka dni temu. Były minister sportu i turystyki opublikował nagranie z tej sytuacji na portalu X. Nierychliwa, ale sprawiedliwa, widzicie, oliwa, nierychliwa, ale sprawiedliwa, czyli czekajmy dalej. Nierychliwa, ale sprawiedliwa, w końcu będzie sprawiedliwość też, bo do pana Nitrasa, naszego wybitnego, wspaniałego, tam nie będę dzisiaj o nim opowiadał, bo to jest mało istotne, żeby jeszcze przeciągać odcinek na jego postać. Nierychliwa, ale sprawiedliwa, sprawiedliwość przyszła do tego pszczymura tam Terleckiego, co w gaciach zastranych na pewno chodził, tam leżał na ulicy. Z tą korą tam nie wiadomo co robili w tych komunach. Nawet nie chcę o tym myśleć. O wydaniu prawomocnego wyroku przez sąd apelacyjny w sprawie, którą Sławomir Nitras wytoczył Terleckiemu, poseł Koalicji Obywatelskiej poinformował jeszcze na początku grudnia. Na jego mocy Terlecki musiał przeprosić byłego ministra sportu i turystyki za słowa, które wypowiedział pod jego adresem w latach 2017-2020, kiedy pełnił funkcję wicemarszałka. Wicemarszałka, zobaczcie. To Czarzasty też był wicemarszałkiem, a teraz jest marszałkiem. To teraz jeszcze kariera hipisa starego czeka, ludzie. Może prezydentem będzie nawet. Terlecki użył pod adresem Nitrasa między innymi takich sformułowań jak siadaj pajacu, czy też trefniś Platformy. Ostatecznie poseł PiS spełnił zasądzony wyrok w nocy z czwartku na piątek po północy wyszedł na mównicę, żeby go tam przeprosić, słuchajcie. Nagranie z tej sytuacji poseł Koalicji Obywatelskiej udostępnił w mediach społecznościowych, czyli wy już tam śpicie, bo rano trzeba iść tyrać do roboty, a Terlecki wychodzi po północy na mównicę, po północy, bo myślał, że nikt tam nie przyjdzie w ogóle go oglądać. Ale wszyscy byli, bo czekali, kiedy on to zrobi, kiedy on przeprosi. I Nitras po północy filmuje, słuchajcie, Terleckiego, jak ten go przeprasza i publikuje to w ogóle nagranie na social mediach. I teraz słuchajcie, co on tutaj powiedział. Sąd apelacyjny w Szczecinie w dniu 27 listopada w drugiej instancji wydał wyrok, w którym zobowiązuje mnie do następującego oświadczenia. Zaczyna Terlecki, ludzie! Ja, Ryszard Terlecki, znany stary hipis, prawda, który z Korą robił brzydkie rzeczy. Przepraszam posła Sławomira Nitrasa za kierowane przeze mnie pod jego adresem obraźliwe sformułowania i określenia, jakie padły w dniu 9 listopada 2017 roku, następnie w dniu 9 grudnia 2020 roku i w dniu 10 grudnia 2020 roku, które to obraźliwe sformułowania i określenia naruszają dobra osobiste Sławomira Nitrasa. Oświadczam również, że ubolewam nad swoim zachowaniem.
I widzicie, taka jest tutaj historia. Siadaj, pajacu, mu powiedział, prawda, wielki wicemarszałek do Nitrasa. Siadaj ty, pajacu, w ogóle. Tam jest rzesza błaznów i pajaców oczywiście w tym Sejmie. No ale to i pajaca, nie możesz pajacowi powiedzieć, że jest pajacem. Już zobaczcie, i sąd przyszedł i powiedział, że Terlecki, stary hipis, musi przeprosić Nitrasa, biednego trefniś Platformy. Ja myślę, że sąd powinien zarządzić, zasądzić, generalnie rzecz biorąc, zamknięcie tego parlamentu, wyłapanie tych bandytów i oddanie ich na początek na profilaktyczne badania psychiatryczne. Tylko problem na tym polega, drodzy państwo, że nie mamy takich placówek, które byłyby w stanie kogokolwiek leczyć, bo wszystko w tym kraju upada, a psychiatrzy twierdzą, że wszystko, co zdrowe w tym kraju, jest chore, a wszystko, co chore w tym kraju, jest zdrowe. Więc i tak nie dojdziemy do porozumienia. Ale teraz, drodzy państwo, Terlecki przeprasza Nitrasa. No ludzie drodzy. Przecież jak oni mi się do tyłka dobiorą, słuchajcie, to ja nie wiem, co ze mną będzie. Ja chyba swoje życie stracę, to z całą pewnością. <laughs> Ludzie drodzy, co to będzie? Ja hipisem nie byłem żadnym nigdy. Ale to ja używam takich sformułowań. Siadaj, pajacu, ty buraczyno, ty tam śmieciu, ty taki, ty tempadziunio. Boże, jak ja bym miał tak powiedzieć, ja, król pustkowia, miłościwie panujący, prawda, na świętej krainie wolności i prawdy, na tym terenie. Przepraszam, i to by była lista tych przeprosin, którą musiałbym opublikować, pana Donalda, pana Kosiniaka-Kamysza, deskę klozetową. Musiałbym wszystko wymienić, co ja o kim powiedziałem. Moralna Ania wyruchana przez Hiszpana. Ludzie, przecież to by była epopeja w ogóle przeprosin. Ja bym to chyba mówił, słuchajcie, ażbym głos stracił. Potem bym musiał zbierać zbiórkę na to, żeby mi przywrócić głos. Albo w ogóle już musiałbym wtedy chyba robić, słuchajcie, publikować odcinki na kanale z samymi przeprosinami. Przeprosiny część pierwsza, przeprosiny część druga, przeprosiny część czwarta. Ja, miłościwie panujący król pustkowia, prawda, przepraszam za to, że dnia tego i tego, o godzinie tej i tej powiedziałem coś bardzo nieprzyjemnego do pana Mateusza Morawieckiego, wyzywając go na pojedynek, nazywając go złodziejem, bandytą, oszustem, prawda. Tu cała masa, słuchajcie, tych gwiazd, tych celebrytów, tych aktorów, tych polityków. No ja mówię, tutaj do mnie to by się chyba ustawiła kolejka wszelkich roszczeń nieznanych chyba jeszcze temu światu. A dlaczego, drodzy Państwo? No ja się zastanawiam, bo ja rozumiem, że nie można umniejszać kwestii godności. Nie można umniejszać kwestii godności, bo tutaj są dobra osobiste, prawda, zostały, prawda, urażone tutaj pana wspaniałego naszego wielkiego ministra byłego turystyki, prawda, Boże drogi, o ludzie drodzy! Takie wypowiedzi zostały skierowane pod jego adresem. Siadaj, pajacu, no nie mogę w to uwierzyć. Boże drogi, określenia naruszają dobra osobiste Sławomira Nitrasa. A nasze dobra osobiste nie były naruszane, słuchajcie, nigdy?
Przecież oni do ciebie mówią to samo. Siadaj pajacu, milcz pajacu po prostu, milcz buraczyno jedna. Milcz buraku, masz płacić podatki, my z tobą możemy zrobić wszystko. Opluli cię, znieważyli cię, obrażają cię każdego dnia. Obiecują, to na lewo, to na prawo, czyli co? Czyli oni mogą kłamać. My nie możemy im nic zrobić, bo co? Możesz tam oczywiście złożyć pozew do sądu, że nie zgadzasz się z tym, co robi Tusk, że nie zgadzasz się z tym, co robi wierchuszka pisowska, albo co za chwilę zrobi. Nie zgadzasz się na to, że zmusili nas do utrzymywania czerwono-czarnych, subsaharyjskich. Nie zgadzasz się na to, żeby panowała tutaj niewola niemieckiej Brukseli, a zaraz za nią niewola dżitków amerykańskich. Zrobili to samo i mówią ci, siadaj pajacu, siedź pajacu, milcz, masz po prostu harować na system, żeby pan Donald sobie mógł albo obsadzić swoimi ludźmi wszystko, co tylko można, spółki Skarbu Państwa, resorty, promować swoich dziwolągów, prawda, kosztem ciebie, kosztem twoich utalentowanych dzieci, to wtedy jest to okej. Wtedy to jest wszystko w porządku, wspaniale i sąd przychodzi wtedy i mówi, zasądzamy wyrok, prawda, tutaj proszę bardzo łaskawie przeprosić, to by była chyba najbardziej łaskawa kara. Proszę przeprosić łaskawie za to, co pan powiedział, bo do tego jeszcze mogą dochodzić kary finansowe, albo jeszcze jakiekolwiek inne, albo jeszcze jakieś inne dziadostwo w postaci na przykład wjazdu panów w czapeczkach do domu, żeby komuś tam życie uprzykrzyć jeszcze bardziej, bo miał czelność powiedzieć to, co zasłużyło na to, żeby nazwać to w ten sposób, czyli te wszystkie zwroty, które ja używam na kanale, to są zwroty w pełni trafione, słuchajcie. To jest nazywanie rzeczy po imieniu. Tak jak one na to zasługują. Jeśli ktoś obraża ludzi, jeśli ktoś wykorzystuje tych ludzi do osiągnięcia partykularnego interesu, tak, to jest partykularny interes, ale prawo na to pozwala. Prawo pozwala na to, żeby ta kultura była niszczona, żeby twoje dzieci były niszczone, żeby były manipulowane przez system, przez tych wszystkich, którzy stali się gwiazdami, celebrytami, influencerami i tak dalej, i tak dalej, którzy chcieliby pracować w agencji influencerów Stiflera z Warszawy na przykład. Prawo na to pozwala. Wtedy to jest wszystko ok, to jest wszystko wspaniale, kapitalnie, wtedy nie masz prawa nawet czegokolwiek powiedzieć, bo może się okazać, że nawet własne dziecko założy ci sprawę, że tam, prawda, chciało coś robić, tutaj chciało być miło, miało być miło, sympatycznie, bo dziecko chciało być tiktokerem albo jakimś innym zaprzańcem, prawda? W tej sytuacji to wtedy jest okej. Wtedy ty ponosisz konsekwencje. No i w tej sytuacji tutaj teraz wszystkie sądy są dla Koalicji Obywatelskiej. A w czasach PiSu, jak to mówiono wtedy? Przejął ten Kaczyński wszystkie prokuratury, sądy przejął. A dzisiaj Tusk przejął wszystkie sądy. No i co? Wszystko przejął, a mówili, że tylko Kaczyński przejmuje. No zobaczcie, jak to jest. A miało być tak fajnie, miało być tak sympatycznie. A to jest prawo, tak jak my je rozumiemy. Widzicie? Więc teraz być może gdyby sąd był po stronie pisowców, to Terlecki nie przepraszałby Nitrasa, ale z racji tego, że jest po stronie Koalicji Obywatelskiej, Terlecki zmuszony został do przeprosin, prawda, Nitrasa w tej formie tutaj takiej oficjalnej po północy, a ty, gdy wyrazisz swoje zdanie na temat tego, co się dzieje na świecie, no to tutaj już musisz się liczyć z tym, że to chyba nie będą tylko przeprosiny, słuchajcie. Nie tylko przeprosiny będzie trzeba tutaj, prawda, gdzieś zamieścić, ale chyba coś gorszego może człowieka spotkać.
Siadaj, pajacu, haruj mi tutaj na ten system. Bez możliwości odzywania się, bez możliwości wpływu na rzeczywistość. Bo rączka zostanie ścięta. Kto podniesie rękę na władzę ludową? Jak mówił Cyrankiewicz w 56. Temu ta ręka zostanie odcięta. Wpadajcie także na drugi kanał Króla Pustkowia. Pozdrawiam bardzo serdecznie.